Dzień dobry, Damian Rybowski. Jesteśmy na konferencji prasowej po spotkaniu Świtu Szczecin z Vinetą Wolin. Są z nami trenerzy obydwu zespołów, Dawid Jeż oraz Mariusz Kuras, a także zawodnicy Marek Niewiada i Adam Nagórski. Może na początek zaczniemy od trenera zespołu gości. Panie trenerze, możecie uznać ten wynik za swój sukces. Dotychczas straciliście dosyć dużo bramek, a dzisiaj na zero z tyłu.
Mm, Tak, y, to prawda. Kolejny mecz na, na zero z tyłu. Od jakiegoś czasu y, pracujemy nad organizacją y, defensywną. Jak widać, przynosi ona y, skutek. Cieszymy się, cieszymy się oczywiście z punktu, ale nie ukrywam, że też liczyłem, że może się uda zdobyć dzisiaj trzy.
Tak, dokładnie. Mieliście swoich okazji kilka w tym meczu. Faktycznie mogło coś do tej bramki Świtu wpaść.
Tak, tak, zgadzam się dokładnie. Kilka kontr naprawdę jakościowych dzisiaj wyprowadziliśmy. Niewiele brakowało przy tych strzałach z dystansu, abyśmy objęli prowadzenie. Chociaż y, też uważam, że mogliśmy zagrać lepiej w ataku pozycyjnym, szczególnie brakło nam troszeczkę jakości w tej strefie wysokiej pod bramką.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę teraz trener zespołu gospodarzy, pan Mariusz Kuras. No panie trenerze, no dzisiaj można powiedzieć takie bicie głową w mur. Szkoda. Wynik trzeba szanować zero do zera, ale szkoda dla, dlaczego? Dlatego, że no niestety nasi kontrprzeciwnicy do, do walki o awans również pogubili punkty, bo zarówno rezerwy Pogoni Szczecin, jak i Olimpia Grudziądz no, zremisowała u siebie. Tak więc no też szkoda, że my tylko również dołożyliśmy do tego, do tej puli jeden punkt.
No, na pewno nie jesteśmy zadowoleni z, z wyniku przede wszystkim, bo myślę, że trudno odmówić, żeby piłkarze się nie starali. Walczyli, robili swoje, natomiast nie znaleźliśmy recepty na to, żeby, żeby tą bramkę zdobyć, to jedno. Myślę, że poza trzema albo czterema minutami w pierwszej połowie później była wyraźna przewaga po naszej stronie, natomiast piłka polega na tym, że trzeba coś strzelić. Nie wpadło nic do bramki przeciwnika, dlatego dzisiaj jest nas smutno, bo, bo rzeczywiście była szansa gdzieś tam zbliżyć się, zbliżyć się do drużyn, które, które gdzieś tam uciekają i, i tego najbardziej żal i, te, i z tego powodu najbardziej przykro. Natomiast myślę, że było też takich kilka decyzji sędziowskich, że chciałbym je zobaczyć na wideo, wtedy ocenię i zobaczę, jak to wyglądało.
Tak, dosło-, dokładnie jak trener powiedział, decyzję sędziego należy przeanalizować, chociażby pod kątem żółtych kartek, które dzisiaj sędzia rozdawał. Mecz, można powiedzieć, ostry, ale czy sędzia nie przesadzał? Chociaż nie, nie, nie możemy oceniać pracy sędziego, ale niektóre sytuacje były kontrowersyjne.
Znaczy mi już nie chodzi o żółte kartki, chodzi mi o sytuację w polu karnym. Te sytuacje chciałbym zobaczyć, natomiast żółte kartki, ja też dostałem żółtą kartkę, za to powiedziałem, że nawet zawodnicy Wolina nie biegną po piłkę, więc, więc nie wiem, czy tam jest przekleństwo w tym zdaniu, ale wydaje mi się, że nie. Także e, może był za drobiazgowy, może nie wiem, może są jakieś przepisy, które, Które mają wszystkich tylko i wyłącznie pouczać. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie chcę komentować jego pracy, bo, bo chcę komentować tylko i wyłącznie to, co ode mnie zależy.
Dokładnie, bardzo dziękuję za wypowiedź. Bardzo proszę, zawodnik Vinety Wolin, Marek Niewiada. Panie Marku, no można powiedzieć, że brawa, czyści pan wszystko, jak w poprzednich spotkaniach, dzisiaj również wszystko panu wychodziło na plus. Blokował pan jednak tych świtowców, nie dopuszczając do, do bramki Oskara Rechcigela.
Myślę, że cała drużyna zasłużyła na, na słowa uznania w, w, w defensywie. Ja jestem jedną z części i myślę, że jako cała jedenastka pracowała na, na to i pracujemy od jakiegoś czasu i to bardzo dobrze wychodzi, że, że nie tracimy tych bramek, bo w wcześniejszych meczach jakieś tam błędy indywidualne i, i od razu bramka padała z drużyn przeciwnych. Myślę, że cała drużyna na plus.
Tak, to można powiedzieć, że dzisiaj ostro postawiliście się Świtowi, nie przestraszyliście się przeciwnika. Tak więc, tak jak pan powiedział, cała drużyna na plus. No i gratulacje dla was.
Dziękujemy.
Poproszę napastnika świtowców, Adama Nagórskiego. Panie Adamie, jak to jest grać z klubem przeciwko klubowi, w którym występowało się przez dziesięć sezonów, klub, w którym pan się wychował, i teraz wiadomo, ta sportowa złość nakazywała, żeby pokazać jednak tą swoją klasę, strzelić bramkę. Dzisiaj się nie udało, ale nie można winić akurat pana za, za to, co się wydarzyło na boisku. Dzisiaj po prostu jako drużyna chyba nie mieliście pomysłu na grę.
No na pewno mecz wyjątkowy dla mnie. Tutaj chciałbym z tego miejsca podziękować Dawidowi, Markowi i całemu zespołowi Vinety. To jest na pewno dla mnie bardzo ważny mecz. Zawsze jak się spotykamy, to, to miło się spotkać, miło, miło razem rozegrać spotkanie. Ale wracając do takiej czysto rywalizacji sportowej, to myślę, że dzisiaj nie zyskaliśmy, a straciliśmy dwa punkty i to drugi mecz z rzędu. Na pewno, na pewno to boli, na pewno musimy, musimy jakoś na to odpowiedzieć i w następnej kolejce zagrać za trzy, bo, bo nie wykorzystujemy tego, że, że góra traci punkty, a chcielibyśmy być, chcielibyśmy być w tych miejscach topowych i liczyć się w grze o, o coś więcej. No, z pewnością nie satysfakcjonuje nas dzisiaj ten wynik, ale musimy się zabrać do pracy, ruszyć dalej, a, a tak jak mówię, no dziękuję, dziękuję Vinecie za, za to dzisiejsze spotkanie, życzę powodzenia w dalszych spotkaniach. No a my, my musimy, my musimy na pewno wyciągnąć wnioski i, i z pewnością zagrać lepiej te następne kolejki, bo do końca rundy jeszcze sporo meczów i, i to wszystko trzeba ponadrabiać, bo takie straty punktowe, no przede wszystkim u siebie, trzeba wygrywać mecze i myślę, że na tym zakończę. Dziękuję bardzo.